Koniec sierpnia to także czas powołań i nominacji na stanowiska dyrektorskie. Zaglądamy, czy coś w tym roku zmieniło się zarówno na poziomie powiatu, jak i gminy.
Bardziej jestem wdzięczna, że mimo tych trudności Państwo podejmujecie ten trud właśnie i to wyzwanie na kolejną kadencję. Jesteśmy już po spotkaniu i jestem świadoma problemów, z którymi się Państwo borykacie.
W obecności Marka Cebuli, wojewody lubuskiego i Mariusza Biniewskiego, lubuskiego kuratora oświaty, starosta krośnieńska Anna Januszkiewicz wraz z wicestarostą Ryszardem Zakrzewskim wręczyła akty powierzenia stanowiska dyrektora na najbliższe 5 lat dyrektorom placówek w Gubinie. Sylwii Sękowskiej-Moryń to dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Magdalenie Augul-Olech to dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej i Robertowi Hawrelakowi, dyrektorowi Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych.
Czekają nas te ogólne problemy, ale gdzieś tam są też takie, które specyfika wskazuje na to, że zupełnie inaczej pracuje się w szkole specjalnej, zupełnie inaczej w poradni, zupełnie inaczej w szkole, którą jest dyrektorem pan właśnie pan Hawrylak.
O współpracy i dążeniu do wspólnych celów zapewniali także wojewoda lubuski wraz z kuratorem oświaty.
Staramy się raczej nie narzucać woli, tylko konsultować z państwem, ze środowiskiem to, jakie rozwiązania byłyby oczekiwane. I ja nie mogę dzisiaj zagwarantować, że wszystkie zostaną przyjęte, ale na pewno bez państwa udziału mam nadzieję, że nic się nie będzie działo w polskiej oświacie.
Możecie na zarówno wsparcie lubuskiego kuratora oświaty, jak i całego Kuratorium Oświaty w Gorzowie Wielkopolskim liczyć na moich wizytatorów, na mnie personalnie.
Akty nadania na stanowiska dyrektorskie wręczono także w placówkach gminnych. Zastępca burmistrza Anna Halicka w imieniu burmistrza wręczyła akt nadania na dyrektora przedszkola nr 4 w Krośnie Odrzańskim Marii Kalskiej. Natomiast Iwona Skołozubow otrzymała akt nadania na stanowisko dyrektora szkoły w Wężyskach na kolejną kadencję.
Bardzo jestem szczęśliwa i zadowolona, że Pani jest tutaj z nami. Gratuluję. W imieniu Pana Burmistrza wręczam Pani, najpierw może Pani Marto, bo to jest takie zarządzenie, akt powołania.
Obie panie pozostają więc na stanowiskach dyrektorskich. Wszystkim gratulujemy.